proALPHA – inteligentne zarządzanie projektami z systemem E R P. Pani Górska jest kierownikiem projektu w firmie Optimal Spółka z o o i tkwi w pracy po uszy. W swojej firmie prowadzi wiele procesów produkcyjnych jednocześnie i właśnie doszło kolejne zlecenie, którego celem jest wykonanie specjalistycznej konstrukcji do napełniania. Aby planować i kontrolować wszystkie projekty, pani Górska wprowadza dane równocześnie do arkuszy kalkulacyjnych Excel, kalendarzy oraz dokumentów Word. Oznacza to nie tylko ogrom pracy, ale i trudne do przewidzenia błędy. Poszczególne działy opracowują dane projektowe w swoich własnych systemach i nie wiedzą, nad czym aktualnie pracują koledzy w innych sekcjach. Nie ma się co dziwić, że nawet pani Górska zaczyna się w tym gubić. Czy istnieje sposób, który rozwiąże problemy firmy Optimal Spółka z o o? Oczywiście. Uda się to z pomocą narzędzia proALPHA Zarządzanie projektami. Jest to integralna część systemu E R P, która zawiera wszystkie załączniki istotne dla projektów, takie jak umowy, dokumenty czy rysunki. Podczas uruchomienia projektu odpowiednie oddziały uzyskają dostęp do jego koordynowania we właściwym zakresie. Od zakupów poprzez projektowanie i produkcję aż do logistyki. Każdy z oddziałów ma dostęp do aktualnych danych i może obserwować postęp w projekcie. Po naniesieniu zmian lub zakończeniu zadań, zainteresowani pracownicy poszczególnych działów otrzymują powiadomienia poprzez workflow. Oznacza to, że informacje lub zadania automatycznie trafiają dokładnie tam, gdzie są potrzebne. Dodatkowo, za pomocą narzędzia zarządzanie projektami, pani Górska może podzielić cały projekt na mniejsze przedsięwzięcia. Mogą to być na przykład podziały ze względu na kompetencje, czas lub możliwości organizacyjne. Również wyjątkowo skomplikowane zadania są dopasowywane do procesu w prosty sposób. Dzięki temu wszyscy uczestnicy projektu już na samym początku wiedzą, kto, co i na kiedy musi przygotować, aby całe urządzenie napełniające gotowe było zgodnie z ustalonym terminem. W trakcie realizacji projektu nie tylko pani Górska otrzymuje za pomocą jednego kliknięcia wykresy poglądowe, informacje o zadaniach, terminach, kosztach i kalkulacjach. Otrzymują je wszystkie działy, gdyż pracują w jednym spójnym systemie E R P. Przy powtarzających się lub podobnych projektach pani Górska może korzystać z dostępnych szablonów projektów, bez konieczności ponownego wprowadzania danych. Ale to jeszcze nie wszystko. proALPHA funkcjonuje także przy zarządzaniu wieloma projektami jednocześnie. Dzięki temu pani Górska ma wgląd nie tylko w jeden, ale i we wszystkie projekty i zasoby dostępne w przedsiębiorstwie. Możliwe jest więc wczesne wykrycie ewentualnych problemów z zasobami oraz wdrożenie odpowiednich środków naprawczych. Co więcej, dzięki integracji modułu z całym systemem E R P, wszystkie ustalone terminy zawarte w projekcie wpływają bezpośrednio do modułu A P S, który planuje proces produkcji. Wszystkie te kroki zapewniają aktywną kontrolę procesów biznesowych.
I choć pani Górska tkwi w pracy po uszy nawet z modułem proALPHA Zarządzanie projektami, to jest zachwycona. Dzięki proALPHA ma wgląd do swoich projektów i może zarządzać nimi tak, aby wszystkie urządzenia do napełniania dostarczone były do klienta na czas. Dowiedz się więcej na proalpha kropka p l.